Cześć! Od zeszłego tygodnia trafiło do nas sporo zgłoszeń w temacie nowego oszustwa. Wielu z Was otrzymało zapewne e-mail od Poczty Polskiej z zawiadomieniem o nieopłaconym przejeździe autostradą A2. Treść brzmi następująco.
Szanowny kierowco, przypominamy, że opłata za przejazd płatnym odcinkiem autostrady A2 nie została uiszczona dla Państwa pojazdu. Poniżej znajdują się szczegóły dotyczące opłaty. Lokalizacja bramki poboru opłat autostrada A2. Opłata za przejazd 30 zł. Nałożona kara 30 zł. Łączna kwota do zapłaty 34 zł 89 groszy. Prosimy o dokonanie płatności do czwartek 6 lutego 2025 roku, aby uniknąć dodatkowych kar. Możesz zapłacić za pomocą opcji płatności. Brak uregulowania opłaty może skutkować dodatkowymi karami oraz podjęciem działań prawnych. Aby dokonać płatności lub uzyskać więcej informacji, odwiedź stronę Zapłać teraz lub przejdź na stronę autostrady A2 pod adresem Nasza strona. W razie pytań lub wątpliwości prosimy o kontakt z biurem obsługi klienta pod numerem telefonu. Dziękujemy za uwagę i współpracę. Z poważaniem Autostrada A2, dział obsługi klienta.
Kwota wydaje się być niewygórowana i wielu nieświadomych czy roztargnionych odbiorców dla świętego spokoju może chcieć uregulować płatność, tym bardziej, że próba wyjaśnienia i połączenia się z podanym numerem telefonu jest bezskuteczna. Numer nie istnieje. Pod wyróżnionym tekstem Zapłać teraz i nasza strona ukryty jest link do strony, która umożliwia nam opłacenie należności, a w rzeczywistości jest to przekierowanie do fałszywej strony banku, gdzie wykradzione zostaną dane logowania i waszą stratą nie będzie utrata 34 zł i 89 groszy, ale wyczyszczenie konta bankowego do zera, a w skrajnych przypadkach oszuści wezmą jeszcze dodatkowo jakąś szybką pożyczkę. Pamiętajcie, jeżeli nie jesteście pewni autentyczności otrzymanej wiadomości, to sprawdźcie to u źródła. Nazwa nadawcy nigdy nie jest potwierdzeniem, że e-mail pochodzi właśnie od niego. W tym przypadku prawdziwy adres e-mail wyglądał tak. Zawsze możecie też zadzwonić do Ogólnopolskiego Biura Obsługi Klienta, czy to Poczty Polskiej, czy Autostrady Wielkopolskiej, jak w tym przypadku, ale nie na kontakt podany w mailu, tylko samodzielnie znaleziony na oficjalnej stronie tych firm. Kolejny temat to przypomnienie problemu fałszywych linków i zwrócenie uwagi na bardzo ważną rzecz. Ci, którzy oglądają nasze wszystkie filmy na bieżąco, na pewno znają ten problem, a ci, którzy nie znają, to zachęcam do obejrzenia tych filmów. Link do playlisty umieszczam u góry ekranu. Chodzi o atrakcyjne oferty drogich i popularnych produktów w serwisach ogłoszeniowych, gdzie sprzedający proponuje bezpieczną finalizację transakcji, podsyłając link do zakupu z ochroną kupującego przez OLX, Allegro czy Vinted. Oczywiście otrzymujemy fałszywy link, pod którym strona łudząco przypomina prawdziwy serwis ogłoszeniowy, gdzie płatność jest zazwyczaj tylko za pomocą blika.
Jak ktoś nie przyjrzy się dokładniej linkowi i nie porówna go z prawdziwą domeną danego serwisu, to ryzykuje bezpowrotną utratę pieniędzy. Ostatnio oszuści bardzo się starają, żeby link wyglądał jak najmniej podejrzanie. Popatrzcie, jaką wiadomość dostał Michał, który chciał kupić za 700 zł PlayStation 5 z 28 grami z ogłoszenia na Facebooku.
Witam, ogłoszenie aktualne. Tak jak w opisie, stan bardzo dobry, konsola działa bez zarzutu. Sprzedaję z grami, padami, okablowaniem i pudełkiem. 700 bez negocjacji. Bardzo proszę zamówić tak do 21, 22, to bym jeszcze dzisiaj zapakowała wszystko i już jutro z rana wzięła do pracy i wysłała. Dziękuję.
Prawda, że na pierwszy rzut oka link do rzekomej oferty na Allegro lokalnie wygląda legit? Jak wiecie, co jest nie tak z tym linkiem, to napiszcie w komentarzu, a jeżeli nie wiecie, to odpowiedź będzie na końcu filmu. Oszustwa inwestycyjne to od wielu lat chleb powszedni. Nawet w trakcie tworzenia tego filmu pojawiła się informacja o kolejnych ofiarach. Na naszym kanale ukazało się wiele filmów w tym temacie. Schemat jest praktycznie niezmienny, ale cały czas skuteczny. Przeglądając serwisy społecznościowe, głównie Facebook czy nawet popularne serwisy internetowe, można natknąć się na reklamy zachęcające do inwestycji, które oferują krociowe zyski w krótkim czasie. Oszuści bardzo często wykorzystują wizerunki znanych postaci jak celebrytów, sportowców czy polityków, którzy rzekomo namawiają do skorzystania z tej cudownej propozycji zainwestowania w znane i szanowane firmy czy kryptowaluty. Po kliknięciu w reklamę musimy podać podstawowe dane jak imię, nazwisko, e-mail i numer telefonu. W krótkim czasie po rejestracji odzywa się do nas specjalista do spraw inwestycji, zazwyczaj z charakterystycznym wschodnim akcentem,
Oliwia Orman z tej strony. Panie Marcinie, jestem przedstawicielem handlowej spółki Orlen. Pan złożył rejestrację u nas na stronie internetowej. Przypomina sobie pan, tak?
Tak, pamiętam, no.
Super. Proszę mnie zorientować, czy udało się panu pooglądać takie ogólne informacje na wstępie tej rejestracji.
I prowadzi nas za rączkę co, gdzie i jak zrobić, abyśmy cudownie i bez wysiłku pomnożyli nasze pieniążki. Oczywiście wiadomo, jak kończy się ślepa wiara w takie bajki. Gdy stracimy już wszystkie swoje oszczędności, a często jeszcze dodatkowo się zadłużymy z tego tytułu, zaczynamy szukać ratunku, którego tak naprawdę nie ma. Zdesperowani szukamy w internecie kancelarii prawnych, które pomogą odzyskać nasze pieniądze i oczywiście niesamowitym zbiegiem okoliczności pojawiają się nam reklamy firm, które specjalizują się w tym. Jeżeli nawiążemy kontakt z taką firmą i uwierzymy w to, że odzyskają nasze pieniądze, to stracimy jeszcze więcej, ponieważ to zazwyczaj ci sami oszuści, którzy wcześniej te pieniądze nam ukradli. W temacie oszustw inwestycyjnych prężnie działa grupa Nie dla Scamu. Zdemaskowali oni już wiele takich fałszywych kancelarii prawnych i ostrzegają przed tym. Warto odwiedzić ich stronę i kanał na YouTubie.
Oszuści, aby wzbudzić większe zaufanie wśród ofiar szukających pomocy po stracie pieniędzy, pokusili się do wykorzystania wizerunku osoby najwyższego zaufania w naszym kraju, przynajmniej dla pewnej części naszego społeczeństwa, i za pomocą sztucznej inteligencji stworzyli taką reklamę, która pojawiła się kilka dni temu na Facebooku. Zobaczcie.
Jeśli padł ofiarą oszustwa, nie bój się, pomożemy Ci. Zebraliśmy najlepsze siły, aby szybko przeprowadzić śledztwo w każdej sprawie i odzyskać Twoje środki. Stworzyliśmy Biuro Dochodzeń i Zwrotu Środków Finansowych, aby pomóc Ci odzyskać to, co zostało skradzione. Nasi specjaliści już współpracują z międzynarodowymi partnerami i bankami, aby śledzić skradzione pieniądze i blokować oszukańcze schematy. Gwarantujemy, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby odzyskać Twoje utracone pieniądze. Proces ten może zająć trochę czasu, ale dzięki nowym technologiom i wysiłkom naszych specjalistów prawdopodobieństwo sukcesu jest bardzo wysokie. Skontaktuj się z Biurem Dochodzeń i Zwrotu Środków Finansowych. Złóż wniosek online, a Twoja sprawa zostanie rozpatrzona w jak najkrótszym czasie.
Oczywiście po kliknięciu w link pod rzekomym orędziem premiera w celu złożenia wniosku o odzyskanie naszych pieniędzy, tradycyjnie musimy podać swoje dane kontaktowe i możemy oczekiwać, że odezwie się do nas przemiły, sympatyczny i pełen współczucia rzekomy prawnik, który zrobi wszystko, aby wydoić nas do zera. Napiszcie w komentarzu, czy natknęliście się na podobną reklamę. A teraz rozwiązanie zagadki dotyczącej fałszywego linku do Allegro lokalnie. Zapamiętajcie bardzo ważną rzecz. Po nazwie domeny dalsza część linku powinna zaczynać się zawsze po slashu, czyli ukośniku. W tym przypadku nazwa domeny kończy się tutaj. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.